Witam w kolejnym odcinku na moim kanale z cyklu Autokrytyk motoryzacyjnie. Pozdrawiam wszystkich sympatyków, subskrybentów, widzów. Dzisiaj kolejny odcinek o silnikach Peugeot pięćset osiem pierwszej generacji. Jaki silnik wybrać? No tutaj z benzyniaków nie polecam silników zarówno jeden sześć V T I wolnossący, jak i jeden sześć T H P to konstrukcje z B M W, awaryjne, spalanie oleju, e, problemy z rozrządem na łańcuchu, z innymi rzeczami także. E, co do diesli, tutaj raczej proponowałbym diesla, zarówno jeden sześć H D I, jak i dwa zero H D I będzie dobrym wyborem, aczkolwiek do takiego dużego auta dwa zero H D I w różnych wariantach mocy będzie lepszym wyborem. Także to by było na tyle w takim krótkim odcinku odnośnie Peugeota pięćset osiem pierwszej generacji, jaki silnik wybrać. Subskrybujcie kanał Autokrytyk, pozdrawiam, do usłyszenia, do następnego odcinka.